Witam wszystkich w kolejnym filmie. Tym razem bawimy się w hamulce tył w Fiacie Punto z dwa tysiące czwartego roku. No i numer polega na tym, że wszystko jest fajnie po regulacji hamulców, natomiast jak się pojeździ kilka miesięcy, oczywiście kilka miesięcy to nic nie znaczy, bo mm, to zależy od tego, ile się jeździ. Natomiast no, kolega stwierdził, że pojeździ najwyżej pół roku i pedał hamulca zaczyna mu wpadać coraz bardziej w podłogę. Hamulce są, ale coraz głębiej biorą. Dwa, traci ręczny. No więc postanowiłem porozbierać to wszystko i zobaczyć, o co tutaj chodzi, no bo jeżeli wraz z upływem czasu i zużywania się szczęk hamulcowych czy okładzin na szczękach kolega traci hamulce i traci ręczny, no to znaczy, że samoregulacja nie działa. No to są zdjęte szczęki z tego samochodu, oczywiście one były odwrotnie, w ten sposób, tak? Tu na górze była taka sprężynka, ta sprężynka nie jest z tego zestawu, ale mniejsza o to, ktoś taką założył. Tu na dole była taka sprężynka. Nie będę teraz tego składał. No i oczywiście kołki trzymające szczęki przy osłonie. Ale żeby to zrozumieć, jak to działa, to odwrócę to na drugą stronę, wyjmę te sprężynki, bo tu będzie to widać. Tu jest mechanizm samoregulacji odchylenia szczęk, czyli jakby skoku szczęk. Teraz jak on działa? On w ogóle nie pracuje w momencie, kiedy zaciąga się hamulec ręczny. Samoregulator działa tylko w momencie, kiedy szczęki tu są rozpierane przez cylinderek. I teraz powinno to działać w taki sposób, że ten rozpychacz, który tu jest, powinien się trzymać do tego uchwytu odręcznego. To nie powinno się tak rozchodzić. Dlaczego? Dlatego, bo w momencie, kiedy cylinderek rozpiera szczęki, to ten rozpychacz powinien pociągać ten mechanizm, żeby on się przesuwał tutaj na ząbkach. Ja to zrobię teraz śrubokrętem, żeby uświadomić. I w ten sposób szczęki w miarę zużywania się rozchodzą się. No i on w miarę oczywiście rozużywania się bębna. No i teraz hmm, oczywiście stwierdziłem, że no prawdopodobnie, bo to jest, usterka powstała półtorej roku temu mniej więcej, po wymianie tarczy bębnów w jakimś warsztacie, nie wiem nawet w jakim, no mniejsza o to w jakim. Więc zacząłem to wszystko oglądać.
No i stwierdziłem, że tu, w tym elemencie, jest szersza dziurka, szerszy otworek, co sugerowało mi, że jakby na tym elemencie powinien być roz-, ten element powinien być rozklepany, tak żeby to się trzymało i żeby nie można było tego wyjąć w ten sposób. Więc kupiłem nowe szczęki, zakładając, że te są badziewne i nie mają wszystkiego, co powinny mieć innej firmy. No i okazało się, że tutaj też tak jest. No i okazało się, że w nowych, dobrych szczękach też nie ma takiego zadziorka, który by to trzymał. Więc o co kuźwa chodzi? Ale razem ze szczękami kupiłem też nowy zestaw montażowy do szczęk. Czyli jakby ten element zostaje, to jest jedna szczęka, tak? To jest druga szczęka? Nie. To załóżmy, że to jest druga szczęka. I taki zestawik. No i w tym zestawie, oczywiście stare sprężynki zazwyczaj okazują się lepsze niż nowe, no ale założymy nowe. Jest ta sprężyna. Jest też ta górna sprężyna. Są te sprężynki. Są nowe kołki. Ale są jeszcze takie sprężynki. No i co? No i okazało się, że funkcję trzymania rozpychacza w szczękach pełni ta sprężyna. Bo jak to jest tak złożone, oczywiście na drugą stronę, to ta sprężynka, ta sprężynka powinna być tu. Tu i zahaczona w ten otworek górny. I wtedy cały mechanizm ma szansę działać. Bez tej sprężyny działał nie będzie. Wszystko na temat. Składam, nagram jak jest poskładane, pokażę jak jest poskładane. Nie jestem pewien do końca, czy na pewno dobrze to poskładałem, czy te sprężynki powinny być tak poukładane jak są. Natomiast sprawdzałem, one spełniają swoje funkcje. Nie trą o piastę, bo to się też często zdarza, że trą o piastę. No i teraz jak widać, Rozpychacz jest trzymany przed jedną ze sprężyn do szczęki. No tu jest sprężyna i oczywiście na dole jest sprężyna, no i te sprężynki. I teraz cały mechanizm samoregulacji powinien działać dobrze. Coś jeszcze? Chyba nie, może inna perspektywa trochę. Nie widziałem, jak było w oryginale, więc poskładałem to trochę na własne wyczucie. No ale poskładałem tak, żeby miało prawo to działać i żeby tu nic nie zahaczało, nic nie ocierało. Dobra, poskładamy, oddamy koledze samochód, niech pojeździ, potestuje. A, po takiej naprawie, po wymianie szczęk brudnymi rękoma, odtłuszczcie te szczęki i bęben. Niech to będzie odtłuszczone. Wszystko na temat. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnym filmie.